Witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszej nowej serii programu z cyklu Gość Telewizji Radom. Tak jak zapowiadałem, naszym gościem jest dzisiaj pan Jacek Wrocławski, doradca ubezpieczeniowy. Witam pana bardzo.
Dzień dobry.
Panie Jacku, obecnie nasza sytuacja, jeśli chodzi o ubezpieczenia wszelkiej maści, ale szczególnie zdrowotne, no nie jest najlepsza. Płacimy tak zwane NFZ, ale jest, jak widać. Panie Jacku, czy jeśli uwolnilibyśmy ten rynek ubezpieczeń w ogóle, to mogłoby to być korzystne dla ubezpieczonych, niekorzystne? Jak to mogłoby się po prostu odbić na nas?
To znaczy, wie pan, uwolnienie rynku, jeżeli chodzi o NFZ i czy składki ZUS-owskie jest na dzień dzisiejszy wykonalne, ponieważ system, który funkcjonuje u nas w Polsce, opiera się na zasadach słusznych, pracujemy, odprowadzamy składki, mamy za to odpowiednią opiekę medyczną, czy emerytury, renty i różnego rodzaju świadczenia z ZUS-u. No, sytuacja jest taka, że to jest oparte też na składkach, jak każde ubezpieczenie. No, tylko teraz kwestią jest jakość usług, jest uzależniona od tej ceny, jak również od osób, które płacą składki, które są objęte danymi ubezpieczeniami. To jest podstawowa zasada. W systemie emerytalnym w Polsce, czy też zdrowotnym, ludzie pracują. Niestety coraz więcej osób jest, które przechodzą na renty, emerytury, osób, które chodzą do lekarza, do szpitala czy podobnych instytucji, a osób pracujących jest coraz mniej. Oczywiście wpływ na to ma przede wszystkim emigracja, bezrobocie, jak również niski przyrost naturalny, co powoduje niestety takie skutki w obsłudze, że tak to nazwę, jakie mamy dzisiaj.
No tak, ale powiedzmy sobie szczerze, płacimy te składki około 300 zł, różnie, ale przeważnie jest to 270-300 zł. I właściwie kiedy idziemy do lekarza z poważniejszą chorobą, nie wiem, kardiologiczną, onkologiczną, czy jakąkolwiek inną poważniejszą chorobą, to słyszymy w okienku, no tak, oczywiście nie ma problemu, ale za 5 miesięcy, za 2 lata, za rok.
No ale płacić musimy już. To nie jest tak, że będziemy płacić za 2 lata dopiero, jak dostaniemy usługę. My już musimy płacić. Ja muszę powiedzieć tak, że kiedy próbowałem wyjechać za granicę do Wielkiej Brytanii na kilka dni dosłownie, to nie dostałem z NFZ-u zielonej karty, tak zwanej, czy tej eurokarty, nie wiem, jak to fachowo się nazywa. W każdym razie nie dostałem tego, ponieważ wpłacałem pieniądze w piątek, a w poniedziałek rano wyjeżdżałem i jeszcze się nie zaksięgowały. W związku z czym, co zrobiłem? No szybciutko do pierwszego z brzegu ubezpieczyciela prywatnego i ponieważ tam musiałem na miesiąc wykupić, no niestety nie dało się krócej, 59 zł miesiąc zagranicznego, teoretycznie droższego ubezpieczenia. No, mnie się wydaje, że coś tu chyba nie gra, skoro taniej prywatnie, przynajmniej na razie, no bo pan jako przedstawiciel też musi na tym zarobić, tak? No bo musi pan utrzymać swoją agencję, tak? Więc musi pan zarobić, musi pan, nie wiem, może pracownika opłacić i tak dalej. Więc i to się za 59 zł temu człowiekowi opłaciło. No a NFZ mówi już, że zwiększymy składkę, bo 300 za mało.
Poruszył Pan tu kilka rzeczy bardzo istotnych. To, że agencja pobiera składkę, oczywiście to nie jest zarobek agencji. To trzeba o tym doskonale pamiętać.
No tak, to ja to wiem.
To się składa właśnie na towarzystwo, ale pierwsza sprawa, jaką Pan poruszył, tej karty NFZ-u. My nie bierzemy pod uwagę jednej ważnej rzeczy, że ta karta upoważnia nas tylko i wyłącznie do ewentualnego leczenia w instytucji państwowej w danym kraju. Tylko i wyłącznie. Nie ma, objęta nie jest jakiś transport, na przykład teraz jest ferie są, prawda? Jest sezon narciarski. Okej, jeżeli trafimy do szpitala państwowego w danym kraju, w którym jesteśmy, obecnie przebywamy, tak, to leczenie w tym szpitalu jak najbardziej. Natomiast czy nie pokrywa nam to w placówkach prywatnych? Absolutnie nie pokrywa. Wszelkiego transportu, na przykład nawet sam przejazd ze stoku, to musimy zapłacić z własnej kieszeni. Natomiast jeżeli chodzi o ubezpieczenia prywatne, indywidualne, to teraz kwestia tego, co zawiera dane ubezpieczenie. Nie oszukujmy się, dobry towar kosztuje. Na to też trzeba zwracać uwagę i to jest ogromny problem w sprzedaży ubezpieczeń, ponieważ z reguły wygrywa, jeżeli tak mogę powiedzieć, że wygrywa dana agencja, dane towarzystwo, dany agent, wygrywa na cenie, bo jest niska składka. Tylko że celem takiego agenta na przykład jest pokazanie dokładnie, co jest w tym ubezpieczeniu, dlaczego jest takie tanie, dlaczego jest takie drogie, co zawiera. Tak? Są pakiety różne ubezpieczeń.
Idąc dalej tym tokiem, tym torem, to wydaje mi się również, że nie widzę przeciwwskazań, dlaczego NFZ nie może stworzyć też na własną rękę tego typu udogodnień. Tak, dlaczego się opłaca to innym instytucjom, innym towarzystwom pobierać te składki, robić tą obsługę, no powiedzmy natychmiastową, no bo w tym co w porównaniu, co Pan powiedział, że nam trzeba czekać na przykład 3 miesiące do specjalisty, tak, tu mamy dwa dni, w ciągu 48 godzin mamy specjalistę umówionego. Skoro się to opłaca, dlaczego na przykład nie wprowadzić w Państwowej Służbie Zdrowia takiej dodatkowej opcji, żeby ludzie nie chodzili właśnie, nie płacili tych składek? Powiem na własnym przykładzie. Sporadycznie korzystam z usług lekarza. Na szczęście jeszcze, może dlatego, że jestem w tym wieku, ale na szczęście rzadko. Rzadko. Mówię na szczęście, ponieważ no, zdarzało mi się gdzieś tam czy z rodzicem, czy z dzieckiem iść do lekarza i no jest dramat, to już, ale to pomijamy, to nie jest celem naszego spotkania. Dlatego też dodatkowe wpłaty na przykład NFZ-u, które gwarantują mi właśnie taką obsługę. Dlaczego nie? W tej chwili tworzy się mnóstwo firm, mnóstwo przychodni, mnóstwo prywatnych szpitali będzie powstawało z tego, co tam już się orientuję, z tego, co czytałem, gdzie będziemy mieli takie możliwości i naprawdę tutaj jest wielkie zagrożenie dla NFZ-u, ponieważ jak wiemy, to jest nie do ukrycia, no to nawet badania pokazują, mnóstwo ludzi pracuje poza, że tak powiem, ZUS-em. Czyli pracują, zarabiają pieniądze, natomiast nie jest to, nie dość, że państwo traci na podatku, to jeszcze właśnie typu ZUS tracimy na pieniądze, które wpływają do instytucji państwowych. I tworzy się alternatywa. Tworzy się alternatywa naprawdę dla ludzi, którzy chcą stworzyć sobie, tak w cudzysłowie mówiąc, swój ZUS. Czyli zabezpieczyć się emerytalnie, zabezpieczyć się w przypadku choroby, jeżeli chodzi o zdrowie, tak? No i zabezpieczyć się rentowo, żeby mieć jakieś świadczenie co miesiąc, gdyby stan zdrowia tak się pogorszył i można pracować. I towarzystwom o dziwo ubezpieczeniowym to się opłaca.
No, w Stanach stworzono tak zwane trusty, właśnie tego typu odpowiedniki tych naszych ubezpieczeń. Obamacare to jest wynalazek znowu w Stanach, chociaż pierwszy raz, kiedy o nim usłyszałem, to się przestraszyłem straszliwie, bo myślałem, że to jest no, powrót do socjalizmu. Nawet z jedną z moich znajomych pań, z panią Grażyną Zajączkowską, którą przy okazji tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam, z PAA i z Polvision TV. Troszkę się pokłóciłem, bo ona mówiła, że to jest dobre rozwiązanie, ale kiedy rzeczywiście się w to wczytałem, to okazało się, że to rozwiązanie wzmacnia właściwie ten system no, demokratyczny, zdrowotny, prawda, nie go niweluje, bo po prostu różnica jest tylko taka, że tam jest obowiązek teraz ubezpieczeniowy, którego do tej pory nie było. Natomiast dobrowolność jest ubezpieczyciela i dobrowolność jest wszystkiego poza tym, prawda? Czyli mogę sobie wybrać pakiet, mogę sobie 3 pakiety, 5 pakietów, na ile mnie stać, na tyle sobie wybieram. Bylebym był tylko ubezpieczony. I powiem szczerze, że ja jestem za takim rozwiązaniem. No nie wiem, co pan o tym myśli.
Znaczy, wie pan, rozwiązanie jest jak najbardziej fajne, gdyby wprowadzono obowiązkowo, tak? Albo podlegamy systemowi zdrowotnemu, ubezpieczeniowemu państwowemu, albo prywatnemu, oczywiście musi być to udokumentowane, no bo ktoś powie, dobrze, ja podlegam swojemu prywatnemu, nic z tym nie robię, okazuje się, że za kilka lat staje się obciążeniem dla budżetu państwa.
Tak.
Ja mówię o jednej osobie, może to nie jest jakieś obciążenie, ale gdyby to było lawinowo zaczęło funkcjonować, to w pewnym momencie by to jeszcze bardziej pogłębiło nasze problemy, jeżeli chodzi o emerytury, renty, czy...
No tam jest właśnie obowiązek, że tak powiem, ubezpieczenia się. Jeśli nie ma ubezpieczenia, tam po prostu jest kara podatkowa, bardzo duża.
Tak, tylko że jeszcze trzeba pamiętać o tym, że jest grupa jeszcze ludzi w Polsce, w naszym społeczeństwie, ludzi starszych, którzy nie mieli takiej możliwości kiedyś i dzisiaj trzeba też... Teoretycznie my wpłacamy, sobie odkładamy na emeryturę do ZUS-u, to sobie płacimy na NFZ, co oczywiście wszyscy o tym wiedzą, że to jest nieprawdą, ponieważ to idzie na pokrycie obecnych rent, emerytur, wszelkiego rodzaju świadczeń ZUS-owskich. I fajnie, że zakładamy, jak ja będę stary, to będzie na mnie młody pracował. No niestety, no, pokazało ostatnie czasy i pokazują, coraz bardziej się pogłębia kryzys w służbie zdrowia, coraz bardziej brakuje pieniędzy, ponieważ jest coraz więcej osób chorych, potrzebujących pomocy lekarskiej, a coraz mniej osób, które wpłacają te składki, no bo niestety nie wszyscy pracują.
No ale są gigantyczne, no w porównaniu z pensją, no nie wiem, 800 zł czy 1000, bo takie są nawet pensje teraz.
Znaczy, są gigantyczne, ale patrząc na potrzeby, to możemy spokojnie powiedzieć, że one są stanowczo za małe. Tylko z czego płacić, tak?
Mhm.
To jest pytanie podstawowe.
Tak, dokładnie tak.
Jak również z prywatnymi ubezpieczeniami, z czego płacić? No, myślę, żeby też to pomogło pokazać jakąś tą... Szara strefa, może to źle brzmi, ponieważ szara strefa, no ludzie chcą pracować, ale tak samo jak pracodawcy, koszty utrzymania pracownika w pracy na dzień dzisiejszy ze względów na ZUS są kolosalne, dlatego też no, dzieje jak się dzieje w naszym kraju. Ja nie widzę, że to się szybko zmieni.
No ale związki zawodowe w tej chwili mówią, że jest super, podniesiono płacę minimalną. A są takie kraje, w których płacy minimalnej w ogóle nie ma.
Znaczy, wie pan co, związki zawodowe, ja ostatnio, nie tak dawno było sprawa ozusowienia tych umów śmieciowych.
No i teraz ja się zastanawiałem, jeżeli gdzieś płacę pieniądze, gdzie z tego tak naprawdę mam znikome korzyści i jeszcze dodatkowo tak, muszę wpłacać, bo jestem na okres, był okres krótki, była ta umowa śmieciowa, ale nie odprowadzane były składki ZUS-owskie, czyli ja więcej dostawałem pieniędzy. Ja dostawałem więcej pieniędzy i mogłem, że tak powiem, zainwestować.
Wydawać, oszczędzać.
Tak jest, tak jest. Podatek, jest podatek, zarabiamy, płacimy podatek, fajnie, super. Tak? Tylko przedsiębiorstwa w Polsce, nieważne na jaką skalę jest przedsiębiorstwo, ZUS, czy ma dochód, czy ma stratę, musi płacić.
Musi płacić.
Musi płacić. I to jest uważam też duża bolączka, bo na stracie to jeszcze bardziej pogłębi się firma i tak dalej, i tak dalej.
Ale to jest w takim razie inne pytanie.
Koło się zamyka.
Co się dzieje z tymi pieniędzmi w ZUS-ie? Gdzie te pieniądze toną? Bo no to są biliony złotych nawet, ja śmiem twierdzić. Natomiast po prostu no, w ZUS-ie ciągle, ciągle dziura i w NFZ jest dokładnie to samo. Ja pamiętam, jak zaraz po pierwszym moim wypadku trafiłem do szpitala. Nie było dla mnie gipsu takiego za 2,50. Pani premier obecna się na mnie obraziła. No bo jak ja mogłem to powiedzieć na konferencji prasowej, ale taka była prawda. A później, prawda, poszedłem na Komisję Zdrowia do Sejmu, jako dziennikarz miałem takie prawo wejścia, prawda? I to samo, szef NFZ-u popatrzał na przedstawiciela ministerstwa i powiedzieli, jak się panu nie podoba, niech pan oskarży lekarza. Więc no, to ja nie wiem, ja sobie zadaję takie pytanie, gdzie te pieniądze się podziewają, bo to są ogromne kwoty. Jeżeli na przykład ja bym zapłacił kwotę 300 zł miesięcznie, to podejrzewam, że miałbym ubezpieczenie o wysokości 2 miliony złotych albo i większe. Natomiast po prostu tutaj z tego, co ja wiem, jeśli się mylę, to przepraszam, ale NFZ ubezpiecza mnie tylko do pół miliona złotych. Jak moja operacja powyżej pół miliona będzie, to może sobie dopłacić albo doubezpieczyć się.
Pan co, no gdzie są te pieniądze? To nie do mnie to pytanie.
No ja wiem, że nie do pana, tylko ja tak retorycznie zadaję to pytanie, tak?
Ja tutaj, nie no rozumiem, no, tutaj nic nie mogę powiedzieć. Proszę też pamiętać, bo Pan powiedział 300 zł i ma Pan ubezpieczenie 200 tysięcy. Proszę pamiętać też, że my płacimy do ZUS-u nie tylko ubezpieczenie zdrowotne, płacimy rentowe, emerytalne, tak? Dwie jeszcze dodatkowe składki w tym mogą być, jedna jest nieobowiązkowa.
Fundusz Pracy jeszcze.
Tak, no ale to ja już pomijam szczegóły. Natomiast doskonale Pan zauważył, bo znając ten rynek ubezpieczeniowy, 300 zł na samą polisę zdrowotną to jest ogromny pieniądz. To są bardzo duże pieniądze i naprawdę można mieć bardzo dobre zabezpieczenie.
No wyśmienite można mieć, nie tylko bardzo dobre.
Tak? Prawie 20% od wynagrodzenia brutto płacimy składkę ZUS-owską na fundusz, na tą część rentowo-emerytalną.
No to są bardzo duże pieniądze. Tak, o działalności to tam, jeżeli jest działalność na tych standardowych zasadach, no to jest w granicach tam 600 zł ta składka.
568 bodajże.
Tak, w granicach tam 500-600 zł w tym przedziale. I teraz, jeżeli osoba 25-30-letnia zakłada działalność i co miesiąc odkłada te pieniądze, ja nie mówię, nie inwestuje, bo to różnie ludzie do tego podchodzą, różnie odbierają te rzeczy, odkłada te pieniądze, <clears throat> nie wiem, fundusz pieniężny czy obligacyjny, żeby tą inflację tylko pokryć, żeby tylko tą inflację pokryć, nie ryzykować tymi pieniędzmi, no to wystarczy sobie przemnożyć do 67 roku życia, ile odłożymy pieniędzy.
Cokolwiek. Pół miliona.
I o czym tu mówimy?
Pół miliona plus odsetki i dziedziczność.
I w wieku 67 lat przechodzę na emeryturę.
No to jest pół miliona plus odsetki i dziedziczność.
A niestety ja spodziewajmy się najgorszego, że emerytury nie będą rosły, ponieważ państwo nie będzie w stanie załatać tej dziury. No, wiele innych czynników. Państwo robi wszystko po tym, żeby wszystko w tym kierunku, żeby były pieniądze na emerytów. Tylko zobaczmy, jakim kosztem i kogo, ale to nie o tym dzisiaj.
Znaczy ja myślę, że państwo robi wszystko, żeby były pieniądze, tylko tak troszkę przelewa, tak trochę zabierze górnikom, to dołoży lekarzom. Za chwilę zabierze lekarzom, dołoży pielęgniarkom. I tak te pieniądze się przelewają, one nie rosną po prostu. Ale to już jest inna kwestia. Natomiast ja mam jeszcze jedno pytanie do pana. Może byśmy zaryzykowali, a jest już taki pomysł, żeby stworzyć takie ubezpieczenie a la NFZ, ale w wersji prywatnej. Czyli po prostu kupuję sobie takie ubezpieczenie, ono kosztuje X, nie wiem, pewnie taniej niż w NFZ-cie, znając realia rynku polskiego, gdzie na przykład powiedzmy, mając taką polisę, prawda, idę do szpitala i szpital normalnie przyjmuje mnie jak człowieka, prawda, bez kolejki i 200 numerków, prawda, do ortopedy na przykład. Bo ja przychodzę i on z polisy ma pieniądze za 1 czy 2 dni.
To już jest. To już działa. Od kilku lat to działa w Polsce i tego się nie da ukryć. Jest jedyny tylko problem z opcją szpitalną. To jest problem, bo jakieś badania ambulatoryjne, specjaliści, są takie umowy, gdzie normalnie jest to wszystko zagwarantowane, tak jak powiedziałem, w ciągu 24-48 godzin, zależy od umowy, jaka to jest umowa, jakie ubezpieczenie. I mam to zagwarantowane. Do tej pory był problem tylko i wyłącznie ze szpitalami. Oczywiście w dużych miastach są już takie placówki, gdzie płacąc co miesiąc kwotę mam zagwarantowane, że w razie czego trafiam do takiego szpitala. I to będzie coraz więcej takich placówek, myślę, że i w Radomiu również, bo już coś tam gdzieś czytałem, coś słyszałem, że również takie coś, dlatego myślę, że Myślę, że tylko patrzeć, jak będziemy mieli taką alternatywę, która sama się wytwarza, która sama się wytworzy. My tutaj możemy tylko uczestniczyć w tym i przyglądać się temu. Tak to wygląda.
To jeszcze zapytam tak już na koniec. Jak pan myśli, bo prawdopodobnie będziemy zmuszeni jednak dywersyfikować te dostawy pieniądza do systemu i tylko jest pytanie, kiedy rząd będzie musiał wprowadzić pańskim zdaniem dowolność ubezpieczenia, czyli po prostu już, że będziemy mogli ubezpieczać się poza NFZ-em, bo przyznajmy szczerze, że to wtedy NFZ naprawdę by zmobilizowało do pracy, oszczędności i racjonalności. Więc ja mam takie pytanie, kiedy to może się stać? Bo to, że się stanie, to na pewno, tylko pytanie kiedy.
Czy wie pan co? Powtórzę się. Tu trzeba pytać innych ludzi.
A tak z punktu widzenia analitycznego,
Natomiast świadomość tego, że takie coś musi się stać, świadomość taką mają wszyscy już od dawna. I to rządzący też. Tylko tak jak powiedziałem, pojawia się pewien jeden zasadniczy problem. No co z tymi osobami, które są skazane tylko i wyłącznie na świadczenia państwowe, które nie mają takie...
no do budżetu.
No tak, no i tylko wiemy, jak budżet wygląda. Jakie są potrzeby. Kiedy?
Ale to wie pan, jeżeli byłaby dobra emerytura, tak, czyli jeżeli byśmy mieli racjonalne emerytury, bo te emerytury trzeba będzie w pewnym momencie przeliczyć też, to myślę, że takiego emeryta będzie stać na składkę, nie wiem, 50, 60 zł, nawet 100, żeby można było się pójść i prywatnie po prostu ubezpieczyć i nie sterczać o trzeciej nad ranem do lekarza w kolejce przed przychodnią chociażby.
To optymizmem tu powiało z Pana strony, powiem szczerze.
No ja jestem optymistą urodzonym, tak.
Powiało optymizmem z tym wyliczeniem tych składek. Znaczy, że tych emerytur i rent, że będą przeliczane i będą wyższe. Nie zapominajmy, że wysokość tych emerytur i rent zależy od wpływów. No i koło się zamyka, naprawdę. Emigracja, bezrobocie, niż demograficzny, możliwości pracy na czarno powoduje to, że ta instytucja nie jest zasilana. I kiedy to nastąpi? Mam nadzieję, że kiedyś nastąpi.
Temat rzeka, muszę panu powiedzieć. Będziemy ten temat, proszę państwa, kontynuować. Niestety nasz czas antenowy już się kończy. Moim i państwa gościem był pan Jacek Wrocławski, przedstawiciel ubezpieczeniowy, a my zapraszamy na następny odcinek.
Dziękuję bardzo.